Cześć! W dzisiejszym odcinku naszej serii Eksport bez łez chciałbym poruszyć temat geopolityki. Czy geopolityka ma wpływ na handel międzynarodowy? Jeżeli wydaje Ci się, że nie, to niestety, ale jesteś w dużym błędzie. Zaraz Ci wyjaśnię dlaczego.
Główni partnerzy kanału: I T R O, doradztwo strategiczne w rozwoju eksportu. H S Connector, aplikacja matchmakingowa do organizacji spotkań biznesowych podczas imprez targowych. Export Indicator, raporty statystyczne w handlu międzynarodowym.
Moim zdaniem właśnie geopolityka ma ogromny, jeżeli nie największy wpływ na handel międzynarodowy. I oczywiście nie mówimy tu o takich momentach, kiedy wszystko się dzieje spokojnie, toczy się życie swoim torem, tylko w momencie, kiedy taki ustrój geopolityczny gdzieś się zmienia, podlega jakimś zawirowaniom i tak dalej, i tak dalej. I żebyśmy to teraz mogli sobie uzmysłowić, to nawet możemy sobie przytoczyć przykład Polski. Jak bardzo zmienił się nasz układ gospodarczy w momencie, kiedy w osiemdziesiątym dziewiątym roku Polska stała się wolnym krajem i tak naprawdę przeszła z bloków wschodnich do bloku krajów zachodnich. Nagle bardzo duże połacie gospodarki, które były skierowane na eksport na rynki krajów wschodnich, poprzez to, że przejęliśmy orientację zachodnią, zostały bardzo zachwiane. To nie tylko dlatego, że nie wiem, wprowadzono jakieś cła, inne rzeczy, tylko właśnie dlatego, że nasza gospodarka, nasze rządy, nasza polityka zaczęła się orientować w zupełnie innym kierunku, albo też te kierunki zachodnie, chcąc pozyskać rynek polski, zaczęły się na niego bardziej otwierać, wpuszczać tam naszych przedsiębiorców i tak dalej, i tak dalej. I to dokonało ogromnej zmiany. Dzisiaj jesteśmy w podobnym okresie. Bardzo wiele firm jeszcze parę lat temu miało ogromny rynek zbytu w postaci Federacji Rosyjskiej. Nagle w, w dzień wybuchu wojny, dwudziestego drugiego lutego, okazało się, że te rynki przestają dla nich istnieć. Tak, w przeciągu kilku dni, kilku miesięcy wprowadzono sankcje, zakazy eksportu, jakby zakazy wymiany walut, utrudnienia w, w robieniu płatności przez rosyjskie spółki i tak dalej, i tak dalej. I nagle po ogromne liczby firm, które sprzedawały swoje produkty na wschód, utraciły te rynki. Jesteśmy w przededniu wojny handlowej, czy tak naprawdę ta wojna już się toczy z Chinami. Nagle okazuje się, że inwestycje Huawei'a w Europie były bardzo mocno bojkotowane, torpedowane. Amerykanie bardzo mocno działali, Unia Europejska zresztą też, aby wyprzeć technologię Huawei'a pięć G, żeby nie było, żeby Huawei stracił dostępność do rynku europejskiego. I jeżeli zaczniemy się tak zastanawiać, to nagle się okaże, że ten wpływ geopolityka ma na każdą gałąź naszej produkcji, naszego eksportu. Szczególnie to, co dzieje się dzisiaj powinno zwracać naszą uwagę. Powinniśmy się zastanowić, jak wygląda dzisiaj struktura eksportu w naszych firmach, jakie rynki są dla nas ważne, jakie połączenia ma nasza gospodarka polska z tymi rynkami, jakie połączenia gospodarcze mają te inne rynki, które są po różnych biegunach, na różnych biegunach, na przykład gospodarka Stanów Zjednoczonych, na przykład gospodarka Chin, gospodarka Rosji, jak one wpływają na te rynki, na których jesteśmy my jako przedsiębiorcy, jako eksporterzy, tak? Bo mam wrażenie, że w najbliższym czasie dojdzie do kolejnej dużej zmiany w świecie, w przepływach gospodarczych. Tak? Już byliśmy świadkami tego, jak COVID zaburzał łańcuchy dostaw i dla mnie to było takie preludium. Dzisiaj w czasie bardzo mocnego konfliktu gospodarczego między Stanami Zjednoczonymi a Chinami, między Unią Europejską a Chinami, na przykład samochody elektryczne, mam wrażenie, że stoimy w przededniu takich zawirowań, gdzie na przykład to Chiny zaczną wprowadzać różnego rodzaju obostrzenia i sankcje. A jeżeli weźmiemy pod uwagę, że na przykład w zielonej transformacji, której dzisiaj poddaje się Europa, dziewięćdziesiąt pięć procent paneli fotowoltaicznych jest produkowanych w Chinach, no to trzeba się zastanowić, jakie to niesie za sobą zagrożenie. Z drugiej strony, jeżeli Europa postawiła na elektromobilność, to jak ogromne zagrożenie stworzyła, stworzyły nam firmy chińskie, które potrafią wyprodukować tańsze i nawet czasami lepsze samochody elektryczne i dostarczyć je na rynek europejski w bardzo, bardzo dużych ilościach. Nagle ten świat, który znaliśmy, świat handlu międzynarodowego, zaczyna bardzo ewoluować i będzie ewoluował jeszcze bardziej. Na pewno słyszeliście, albo z dużym prawdopodobieństwem mogę założyć się, że słyszeliście o czymś takim jak BRICS. To jest stowarzyszenie ekonomiczne, jakby może nie stowarzyszenie, stowarzyszenie państw. Brazylia, Rosja, Indie, Chiny i South America, czyli Republika Południowej Afryki. To jest pięć krajów, które założycielskich tej organizacji. Ostatnio do niej dołączyły inne kraje, takie jak Arabia Saudyjska czy Iran, a jeszcze w, no dosłownie parę dni temu Turcja wystosowała oficjalne, oficjalną prośbę o przyłączenie do organizacji BRICS. Nagle tak zwane globalne południe zaczyna się rozrastać, a musimy zrozumieć bardzo prostą rzecz, że choćby tylko Chiny i tylko Indie to trzy miliardy konsumentów, trzy miliardy potencjalnych klientów, czyli praktycznie połowa globu. Jak weźmiemy pod uwagę pozostałych uczestników BRICS, to nagle się okaże, że to są potężne potężne zasoby, potężne połacie rynku, które dzisiaj zaczynają robić ogromną przeciwwagę krajom zachodnim, krajom europejskim, krajom właśnie wysoko rozwiniętym i musimy być przygotowani na to, że to wszystko zacznie wpływać na nasz handel międzynarodowy. Jeżeli weźmiemy pod uwagę na przykład gospodarkę polską, której siedemdziesiąt cztery procent eksportu jest skierowana na rynki Unii Europejskiej, a weźmiemy pod uwagę, w jakiej sytuacji Unia Europejska jest dzisiaj, czyli wprowadzając na przykład ziel- założenia Zielonego Ładu, zeroemisyjności, właśnie przełączając um, gospodarkę na elektromobilność, pozbywając się atomu i tak dalej, i tak dalej, czy na przykład bardzo silnie podnosząc koszty energii, stajemy się coraz mniej konkurencyjni. Chińczycy ze swoją wysoką produktywnością potrafią już dzisiaj zrobić wysoko zaawansowane produkty, takie jak na przykład samochody elektryczne, które są pomimo na przykład nałożenia na nie trzydziestoprocentowych ceł, mimo to jeszcze o dwadzieścia do trzydziestu procent tańsze niż takie same samochody wyprodukowane w Europie, to możemy się zastanowić, co za chwilę może czekać naszą gospodarkę. Na ile zaburzenia w łańcuchach dostaw spowodowane konfliktem, takim, taką wojną handlową między Europą a Chinami wpłynie na naszą gospodarkę, na jej produktywność, na dostęp do komponentów z Chin, których my używamy w produkcji, w naszej produkcji, którą później sprzedajemy do Europy. Jak będzie się zachowywa-, będą się zachowywały gospodarki europejskie, czy nie popadną w kryzys, czy dzisiaj te rynki, na które my sprzedajemy, będą miały odpowiednią ilość środków, żeby dokonywać zakupów w Polsce. Czy dzisiaj nie powinniśmy zacząć zwracać się ku innym rynkom? Czy może właśnie kraje Afryki zaczynają być tymi krajami, które do, zaczną dominować w naszym eksporcie? Kiedyś kraje wschodnie, właśnie przed konfliktem na Ukrainie, czy jeszcze w latach, początku lat dwutysięcznych, to były naprawdę rynki, na których bardzo dużo było polskich produktów. Tak? To się ciągle zmieniało i tak naprawdę jakby kryzysy gospodarcze wywoływane w Rosji mocno wpływały na to, że polska gospodarka, polskie firmy coraz bardziej odchodziły od rynku rosyjskiego, bo był to rynek mało stabilny. Duży kryzys oczywiście był związany z pierwszą inwazją Rosji na Ukrainę w dwa tysiące czternastym roku, nałożeniem pierwszych sankcji, nałożeniem sankcji odwrotnych przez Rosję. Tak, to mocno rozdzieliło polską gospodarkę i gospodarkę Rosji, ale pamiętajmy, że też polskie firmy bardzo mocno i bardzo dobrze czuły się na Białorusi, w Ukrainie, w Kazachstanie, tak? I, i to były takie bardzo, bardzo powszechne kierunki eksportu dla polskich firm. Dzisiaj te kierunki wschodnie mocno zamarły, tak? No bo Białoruś i Rosja są obłożone dużym, dużym, dużą ilością sankcji. Ukraina jest pogrążona w wojnie. Kazachstan z powodu swego położenia, gdzie transport w większości tych towarów właśnie szedł przez Rosję, Ukrainę, przez Białoruś do Kazachstanu, dzisiaj z powodu tych właśnie działań wojennych też jest bardzo utrudniony. Utraciliśmy rynki wschodnie, rynki europejskie są w dużym kryzysie. Rynek Stanów Zjednoczonych jest bardzo odległy, czyli nastręcza spore problemy logistyczne. Tam są też inne miary, inna certyfikacja. Nie jest to rynek otwarty, na który łatwo można wprowadzić swoje produkty i zacząć tam sprzedawać. Dalej, jeżeli weźmiemy pod uwagę znowu Afrykę, Amerykę Południową, Azję, są to rynki dla nas egzotyczne. Nie do końca wiemy, jak się po nich poruszać, nie rozumiemy tam konsumentów, nie mamy jakiejś takiej forpoczty na tych rynkach, żebyśmy mogli te rynki dobrze penetrować. Dzisiaj naprawdę polscy eksporterzy, czy te firmy szczególnie, które, które dużo eksportują, które dużo eksportują do Europy, powinny zacząć się zastanawiać, jaką strategię rozwoju swoich działań eksportowych przyjąć, na jakie rynki koncentrować swoje wysiłki, a jakie rynki zacząć penetrować jako nowe kierunki eksportu, jakie nowe kierunki zbytu. Chciałbym, żebyście się zastanowili, jak bardzo geopolityka właśnie wpływa na eksport, jak bardzo wpłynie też na import, a jesteśmy gospodarką, która bardzo dużo importuje. Jesteśmy jednym z głównych partnerów handlowych Chin w Europie. Nie pamiętam dokładnie dzisiaj statystyki, czy jest to trzecia czy czwarta pozycja jako największy importer z Chin do Europy. To jest właśnie <clears throat> Polska. I znowuż te zaburzenia łańcuchów dostaw, one nie działają w jedną stronę. To nie jest tak, że jakby te, te, te kursy kolizyjne gospodarek wschodu i zachodu idą tylko w jedną stronę, że jeżeli Unia Europejska czy Stany Zjednoczone będą nakładać sankcje, będą prowadzić wojnę handlową z Chinami, to będzie działać tylko w jedną stronę. I co innego jest obkładanie sankcjami takiej gospodarki jak Wenezuela, czy Iran, czy Korea Północna, bo to są stosunkowo niewielkie kraje, które nie mają jakiejś dużej siły przebicia ekonomicznego, nie mają produktów, za które inne kraje są gotowe, że tak powiem, bić się i, i, i wstać w kolejce, żeby je kupić, ale to nie dotyczy Chin czy Indii. Chiny i Indie są to tak potężne gospodarki, pomimo że dzisiaj może nie są tak rozwinięte jak kraje zachodnie, nie są tak zaawansowane technologicznie, chociaż Chiny akurat dzisiaj myślę, że w niektórych aspektach nowych technologii są już nawet przed Europą czy Stanami Zjednoczonymi, to musimy zrozumieć takie zależności jak na przykład metale ziem rzadkich, który, których niektóre wydobywa się w Chinach w dziewięćdziesięciu procentach na całym globie. Jeżeli to zacznie dotykać też drugiej strony, jeżeli Chiny zaczną na przykład stosować tą samą politykę ograniczania dostępu do swoich produktów, właśnie podnoszenia ceł, czy tak jak robiły w kowida, moim zdaniem celowego takiego wyłączania portów pod kwarantanny. Jak weźmiemy sobie, prześledzimy historię kowida, w pewnym momencie Chiny opanowały COVID u siebie jako jedne z pierwszych gospodarek, bardzo dobrze się rozwijały, ale co chwila mieliśmy ogniska zapalne i najczęściej właśnie w miastach portowych, gdzie te miasta portowe były wyłączane właśnie z powodu kwarantanny i setki statków, które normalnie wypływały codziennie z tych portów, nie mogły z nich wypłynąć, więc te potoki towarów z Chin nie szły. I z jednej strony mówiono, że to jest z uszczerbkiem dla gospodarki chińskiej, ale jak się okazało, tak naprawdę gospodarka chińska w okresie kowida miała się świetnie, a mieliśmy znaczący wzrost cen i też wiele, wiele firm na świecie i wiele gospodarek zrozumiało, na ile dzisiaj jesteśmy zależni od gospodarki chińskiej. Więc dzisiaj, gdybyśmy chcieli sobie wyobrazić, że jesteśmy na drodze kolizyjnej między dwoma największymi gospodarkami świata, Stanów Zjednoczonych i Chin, gdzie oba z tych krajów mają potężne bloki sojusznicze zbudowane, gdzie w bloku amerykańskim jest właśnie świat zachodni, Europa, kraje postkolonialne, a w bloku wschodnim jest właśnie Azja, tak, kraje Dalekiego Południa, Afryka, część Ameryki Północnej, przepraszam, Południowej i tak naprawdę dwa potężne bloki zaczynają się ze sobą ścierać. Jeżeli weźmiemy teraz pod uwagę to, że kraje zachodnie są w trudnej sytuacji demograficznej, ta demografia na zachodzie mocno spada, bardzo dużo procesów produkcyjnych wyoutsourcowaliśmy do krajów biedniejszych właśnie z tego względu, żeby rozwijać wysokotechnologiczną produkcję, inwestować w R and D, a tanią, uciążliwą produkcję wykonywać właśnie w innych krajach. Straciliśmy kompetencje wytwórcze, tak? I dzisiaj nie jesteśmy w stanie, że tak powiem, znaleźć odpowiedniej liczby pracowników, żeby dzisiaj uruchomić fabrykę. Na przykład, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że w fabryce w Chinach produkty Apple'a składa około siedemdziesiąt tysięcy wykwalifikowanych, wysoko wykwalifikowanych elektroników, którzy te wszystkie malutkie elementy w tych iPhone'ach lutują ze sobą, produkują i tak dalej, i tak dalej, to zbudowanie podobnej fabryki w Europie czy w Stanach nie stanowi problemu, ale znalezienie tych siedemdziesięciu tysięcy osób, które będą to robić, to już jest gigantyczne wyzwanie. I nie chodzi tu tylko o wynagrodzenia, chodzi tu głównie o ich umiejętności i kompetencje. Te umiejętności i kompetencje trzeba będzie budować latami. To pokolenia, póki my wytworzymy taką liczbę inżynierów, którzy będą mogli zrobić takie ilości tych produktów w jednej tylko fabryce. A myślę, że takich zależności nie tylko wiele ma iPhone, tak, czy, czy Apple, ale wiele, wiele firm wytwarzających różnego rodzaju produkty wytwarza je właśnie w takich krajach jak Chiny, Indie, Wietnam czy, czy Korea. Tak? I nagle może się okazać, że Okej, wiele rzeczy można zrobotyzować, wiele rzeczy można zautomatyzować, ale jednak um, trudno zastąpić e, pracę e, wszystkich rąk w procesie produkcyjnym. I teraz to wszystko musimy brać pod uwagę. To wszystko musimy brać pod uwagę, bo jesteśmy w okresie bardzo, bardzo mocno przyspieszającym konflikt między Wschodem a Zachodem. Takim katalizatorem do tego wszystkiego był właśnie COVID, później wojna na Ukrainie i dzisiaj wchodzimy już w taką fazę, gdzie jeszcze otworzyły nam się fronty na Bliskim Wschodzie, gdzie przebiega cieśnina Ormuz, która bardzo mocno wpływa na proces transportowy z Chin do Europy, tak? I, że tak powiem, kolejnym etapem tych wszystkich zawirowań geopolitycznych prognozowanym przez strategów jest otwarty konflikt między Chinami a Stanami Zjednoczonymi. I w tym wszystkim, właśnie w tym całym wielkim geopolitycznym galimatiasie, będą się musieli odnaleźć polscy eksporterzy. Będą się musiały odnaleźć polskie firmy, bo to, co się będzie działo na świecie, będzie prowadziło do gigantycznych zmian. Nie wiem, czy kryzysów, nie wiem, czy to będzie na plus dla polskiej gospodarki, czy na minus, ale jestem pewny, że każdy kryzys niesie ze sobą szanse i wyzwania. Dla jednych to będą bardzo trudne czasy, a dla drugich to będą czasy ogromnych szans i budowania ogromnych majątków. I chciałbym, żebyśmy się nad tym wszyscy zastanowili, w jaki sposób najlepiej dzisiaj polscy eksporterzy powinni się przygotować do tego, żeby wykorzystać idące zmiany. Dlatego chciałbym zaprosić do dyskusji pod tym filmem ludzi, którzy myślą w ten sposób, myślą globalnie i patrzą na świat z dużej perspektywy, abyśmy dzisiaj zastanowili się, w jakie kierunki eksportowe polskie firmy powinny zacząć inwestować. Czy to Afryka, czy to Azja, czy to może Indie, czy Ameryka Północna, czy Ameryka Południowa, czy świat Zachodu, czy Wschodu i globalnego Południa. W jakich kierunkach powinniśmy iść, o jakich rynkach powinniśmy myśleć, jakie kierunki strategiczne powinien obierać nasz kraj, jakich partnerów strategicznych, ekonomicznych powinniśmy sobie zjednywać. Jeżeli spojrzymy na rynek chiński, rynek Indii, jeżeli spojrzymy, jak rozwija się Afryka, to naprawdę w porównaniu do tego, jak dużo problemów de- demograficznych i, i społecznych mają kraje zachodnie, to powinniśmy się głęboko zastanowić, co będzie się działo na tych rynkach na przestrzeni następnych pięciu czy dziesięciu lat. Zapraszam do dyskusji, bo dla mnie to jest temat bardzo fascynujący i chciałbym się z nimi, z nim wami podzielić, ale nie tylko z perspektywy właśnie samej geopolityki i tego, co się dzieje na świecie, ale tego, w jakim miejscu jest polska gospodarka, w jakim miejscu są polscy eksporterzy. I tak jak powiedziałem, dzisiaj eksport Polski do Unii stanowi siedemdziesiąt cztery procent, a jak wiemy, w Unii dzisiaj nie jest dobrze i to, co robi Unia, nie zapowiada takich zmian na lepsze, więc już dziś powinniśmy się zastanowić, gdzie przekierować nasze działania, nasze produkty, gdzie, gdzie one mogą znaleźć, na jakich rynkach mogą znaleźć swoich odbiorców, na jakie rynki powinni uderzyć polscy eksporterzy. Czekam na Wasze komentarze, bardzo jestem ciekawy Waszej opinii.